Skupiając się wciąż głównie na Ukrainie, Władimir Putin nabrał swego rodzaju tunelowego widzenia. Jest tak pochłonięty wygraniem wojny, którą sam rozpoczął, że traci z oczu poważne problemy w kraju. Napięcia narastają pod powierzchnią, a kiedy wojna na Ukrainie się skończy, grożą wybuchem. Coś wielkiego się dzieje w Rosji. Putin nie może już tego ukryć, być może nawet nie jest tego w pełni świadomy. Jeśli Rosja szybko nie znajdzie rozwiązania, największym zagrożeniem dla niej może nie być Ukraina. To mogą okazać się sami Rosjanie. Wielki problem, który właśnie pojawia się w Rosji, jest prosty. W kraju brakuje wystarczającej liczby policjantów. Tak twierdzi Chuck Farrar z Kyiv Post, który 10 listopada opublikował artykuł analizujący sytuację policyjną w Rosji i obecne problemy tego kraju. Farrar określa to jako tykającą bombę zegarową i poważny problem dla Putina. Dlaczego? Rosyjski przywódca od lat utrzymuje władzę, bo rządzi państwem policyjnym. Putin kontroluje umysły większości Rosjan dzięki liczbie funkcjonariuszy, bo wiedzą, że za gniewanie przywódcy grozi pobyt w gułagu. Brak policji to mniejsze zagrożenie. I to może wystarczyć, by Rosja zaczęła pożerać samą siebie w falach przestępczości, przemocy i protestów. Farrar podsumowuje problem Rosji interesującą statystyką. Od lutego 2022 roku jedno z trzech stanowisk policyjnych pozostaje nieobsadzone, co osłabia bezpieczeństwo wewnętrzne kraju. Niedobór spowodował wzrost przestępczości, przemocy i możliwą zmianę sposobu utrzymywania porządku przez Kreml. Omówimy konsekwencje, które Farah porusza później w filmie. W tej chwili ważne jest, aby zauważyć, że Farah nie jest jedyną osobą, która zadała pytanie, co się właściwie dzieje z sytuacją policyjną w Rosji. 30 października Fundacja Jamestown opublikowała artykuł poruszający podobne kwestie jak tekst Faraha. Zwraca uwagę, że kryzys policyjny w Rosji to dziwna sytuacja do rozważenia. Obecnie kraj ten ma ponad dwa razy więcej policjantów na mieszkańca niż Stany Zjednoczone i prawie dwa razy więcej niż Unia Europejska. Więc w Rosji jest dużo policji. Problem nie tkwi tylko w liczbach, ale w tym, że Rosja jest państwem policyjnym. Kraj potrzebuje więcej policji niż inne wymienione państwa, bo Kreml chce mieć większą kontrolę nad społeczeństwem. Policja to narzędzie tego celu. Niedobór oznacza utratę kontroli. Jak poważna jest sytuacja? Cóż, Fundacja Jamestown twierdzi, że niedobór policji w Rosji jest wystarczająco poważny. W wielu miejscach w kraju posterunki są częściowo lub całkowicie puste. W efekcie nieliczni policjanci na tych posterunkach muszą pracować znacznie dłużej niż powinni, co dodaje do sytuacji element wypalenia zawodowego, powodując jeszcze większe obciążenie. Inne źródła zaznaczają, że brak policjantów w Rosji to nie nowość i występował już wcześniej. W październiku 2023 Interfax podał, że rosyjskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych informuje o brakach 10 tysięcy policjantów.
Szefowa Departamentu Finansowo-Ekonomicznego Ministerstwa Irina Karflisz miała wtedy wiele do powiedzenia na ten temat. Poziom dodatków i wynagrodzeń w naszej instytucji jest zdecydowanie niekonkurencyjny. Trudno o tym mówić. Obecnie brakuje nam 10 tysięcy z 70 tysięcy pracowników. Są to głównie jednostki bojowe, zadeklarował Karlflisz w 2023 roku. Obecność policjanta na ulicy to pilna sprawa. Można sądzić, że Putin uwzględniłby to już kilka lat temu, ponieważ musi wiedzieć, że kontrola, którą sprawuje, w dużej mierze opiera się na ogromnych siłach policyjnych działających na rzecz Kremla. Po 2 latach niedobór policjantów w Rosji nie poprawił się, a wręcz pogorszył. Rosja rozwiązała swój naglący problem z policją, praktycznie nic nie robiąc przez 2 lata od ogłoszenia problemu. Według Farrara, minister Władimir Kołokolcew twierdzi, że Ministerstwu Spraw Wewnętrznych Rosji brakuje 172 tysiące pracowników do obsadzenia policji. Ubyło 183% rosyjskich sił, a sytuacja jest jeszcze gorsza. Rosyjska Federalna Służba Więzienna boryka się z jeszcze większym deficytem, przynajmniej jeśli chodzi o procenty, ponieważ brakuje jej 23% potrzebnych funkcjonariuszy. Ta konkretna służba może nie stanowić aż tak dużego problemu dla Putina. Wyciągał przestępców z więzień, by walczyli i ginęli na froncie wojny na Ukrainie. Może argumentować, że Rosja nie potrzebuje tylu strażników, bo liczba więźniów spadła. 10 listopada pojawiła się informacja, że rosyjskie Ministerstwo Obrony oferuje amnestię szerszej grupie przestępców niż wcześniej. Jeśli ci przestępcy są gotowi na wojnę. United 24 Media informuje, że seryjni mordercy i sprawcy brutalnych przestępstw mogą obecnie zamienić długie wyroki na udział w działaniach bojowych. Kiedy wrócą, będą mogli skorzystać z wcześniejszego zwolnienia z więzienia. To prawdopodobnie stanie się iskrą, która podpali policyjną beczkę prochu, już tworzącą się w Rosji. Ale do tego wrócimy za kilka minut. Nawet jeśli Putin mógłby usprawiedliwić niedobór funkcjonariuszy służby więziennej, nie może tego samego zrobić w przypadku szerszych struktur rosyjskiej policji. Brakuje jej personelu potrzebnego do utrzymania kontroli Putina nad Rosją. Policyjne państwo Rosji rozpada się na oczach Putina i trzeba się zastanowić, jak rosyjski przywódca dopuścił do tego wszystkiego. Jest tu kilka czynników, a niskie płace to problem od początku. Karl Pusz wskazał problem, którego Kreml nie rozwiązał. We wrześniu 2023 rosyjska British Broadcasting Corporation napisała, że policja w Rosji cierpi na wypalenie zawodowe. Rozczarowani i zdezorientowani. Jeden z byłych policjantów z regionu Rostowa w Rosji zwrócił uwagę na problem wynagrodzeń, jaki istniał w 2023 roku. Wtedy dostawałem 50 tysięcy rubli nieźle, twierdził funkcjonariusz, mówiąc o swoim zatrudnieniu w czasie reform policyjnych Dmitrija Miedwiediewa z 2011 roku. Ale teraz, 50 tysięcy po inflacji i nowych cenach, w ogóle nie dostosowali wynagrodzenia.
Dla porównania 50 tysięcy rubli miesięcznie to około 615 dolarów, co nie jest powalającą kwotą, nawet w Rosji. To w praktyce 12 lat stagnacji płac. British Broadcasting Corporation informuje, że już 2 lata temu wielu rosyjskich policjantów rezygnowało ze służby na rzecz mniej wymagających prac. Te prace były lepiej płatne. Funkcjonariusz zarabiający 50 tysięcy rubli teraz jest taksówkarzem. Przyjaciel tego funkcjonariusza jest kurierem. Oboje zarabiają dwa razy więcej niż jako policjanci. Średnia pensja rosyjskich policjantów w 2023 roku była niższa niż na początku pracy funkcjonariusza, z którym rozmawiała British Broadcasting Corporation. Średnia pensja wynosiła 40 tysięcy rubli we wrześniu 2023, czyli była o 23 tysiące rubli niższa od przeciętnego rosyjskiego wynagrodzenia. Pewnie domyślacie się, co zaraz powiemy. Kreml, podobnie jak zignorował brak policjantów w 2023 roku, zlekceważył także skargi na wynagrodzenia funkcjonariuszy. Farrar w Kiev Post zauważa, że przeciętne wynagrodzenie w 2025 roku jest niższe niż w 2023. Obecnie patrolowy może liczyć na około 38 tysięcy rubli, czyli około 380 dolarów miesięcznie, co jest mniej niż zarabia podstawowy kasjer w Moskwie. A żeby jeszcze pogorszyć sytuację rosyjskich policjantów, nie mogą już nawet liczyć na łapówki i wymuszenia, którymi wcześniej uzupełniali swoje skromne pensje. Rosja zaostrzyła walkę z korupcją w policji, przez co pakiet korzyści dla funkcjonariuszy został zlikwidowany. Skoro kariera w rosyjskiej policji odpada, dokąd teraz kierują się liczni funkcjonariusze, zarówno doświadczeni, jak i przyszli? Zgadłeś, do rosyjskiego wojska. W Rosji najlepiej opłacana praca to obecnie służba dla Putina w wojnie na Ukrainie. Schematyczne myślenie. Premie za podpisanie kontraktu w rosyjskim wojsku to ok. 20 tysięcy rubli w niektórych regionach, czyli prawie dwa razy więcej niż pensja przeciętnego policjanta. Dodając roczną pensję nowego pracownika, wybór staje się jasny. Jeśli ktoś potrafi posługiwać się bronią lub jest gotów się tego nauczyć, to wojsko rosyjskie to szybsza droga do dobrej pensji niż kiedykolwiek policja w Rosji. Jak rosyjska policja może z tym rywalizować? Kolejnym czynnikiem jest to, że osoby kuszone karierą w rosyjskim wojsku są również grupą docelową dla wolnych stanowisk pracy w Rosji. Dane dotyczące stosunku liczby kobiet do mężczyzn w rosyjskiej policji są trudne do zdobycia. Wykres Helgi Library pokazuje, że w 2015 roku stosunek wynosił 165% kobiet do 835% mężczyzn. To był spadek wobec poprzedniego roku. Mężczyźni, którzy mogliby służyć w rosyjskiej policji, walczą teraz na Ukrainie.
Jeśli ogromne braki kadrowe z 2023 roku, które od tego czasu tylko się pogłębiły, są jakąkolwiek wskazówką, Rosja nie zastępuje tych mężczyzn kobietami na stanowiskach policyjnych. To, co Putin ma tutaj w swoich rękach, to przepis na katastrofę. I to jest przepis, który już zaczyna wrzeć i wkrótce wykipi. Farrar zauważa, że przestępczość w Rosji już rośnie. Barar zauważa, że przy mniejszej liczbie funkcjonariuszy wydłużył się czas reakcji i zmniejszyły działania prewencyjne policji. W rezultacie wskaźniki przestępczości w Rosji gwałtownie rosną, a charakter przestępstw staje się coraz bardziej brutalny. W 2020 roku liczba przestępstw z nielegalną bronią palną wzrosła do 25 tysięcy z powodu przemytu z Ukrainy i wycieków z magazynów wojskowych. Barar podkreśla, że najbardziej ucierpiały miasta i odległe regiony południowej oraz wschodniej Rosji. Przestępczość z użyciem przemocy, jak zabójstwa, napady i pobicia rośnie, bo rosyjska policja jest przeciążona. Rosja musi się również zmierzyć z problemem powracających weteranów, którzy po powrocie do domu popełniają przestępstwa z użyciem przemocy. Według czerwcowego artykułu Globalnej Inicjatywy Przeciwko Przestępczości Zorganizowanej weterani zabili lub ciężko ranili około 500 rosyjskich cywilów. Liczba ta wzrośnie, gdy coraz więcej rosyjskich żołnierzy zmęczonych wojną wróci do domu. Żołnierze w Ukrainie, doświadczając wojny, nauczyli się postrzegać przemoc jako rozwiązanie wszystkich problemów. Wrócą do Rosji z większą ilością pieniędzy, niż będą wiedzieli, co z nimi zrobić, i z ogromnym poczuciem krzywdy. Rosyjscy cywile już zaczynają ponosić tego cenę. W listopadzie 2024 British Broadcasting Corporation przedstawiło opinię socjologa Igora Eidmana. Zapytany o powrót rosyjskich weteranów do domu, przedstawił ponury obraz dla społeczeństwa. To poważny problem, który może się nasilić. Tradycyjne pojęcia dobra i zła są odwracane. British Broadcasting Corporation przytacza też wypowiedzi rosyjskiego policjanta Grigorija dla Nowej Gazety. Opowiada o spotkaniu z przestępcą, którego pomógł uwięzić. Ten po zwolnieniu walczył na Ukrainie i wrócił jako wolny człowiek. 4 lata temu skazałem go na 7 lat, powiedział Grigori. Teraz stoi przede mną i mówi: nic pan nie zrobi, panie władzo. To nasz czas, czas tych, którzy przelewają krew w specjalnej operacji wojskowej. Dodaj to do listy powodów, dla których w Rosji brakuje policjantów. Jaki rozsądny Rosjanin chciałby służyć w policji, którą mogą pomiatać nowe elity rosyjskiego społeczeństwa? Żołnierze są teraz znacznie wyżej w hierarchii i doskonale o tym wiedzą. Wraz z różnicą w wynagrodzeniach, wzrost statusu społecznego może wystarczyć, by przekonać wielu potencjalnych policjantów do służby w rosyjskim wojsku zamiast w policji. Teraz zastanów się nad tym. Wzrost przestępczości związany z weteranami w Rosji to tylko zapowiedź tego, co czeka niedostatecznie obsadzoną siłami policję w tym kraju. Farrar w artykule dla Kiev Post zauważa, że od początku inwazji Putina 50 tysięcy żołnierzy wróciło do Rosji i setki tysięcy kolejnych wrócą do domu, gdy wojna na Ukrainie się skończy. Wyobraźmy sobie, że wojna magicznie kończy się jutro. Nie będzie powolnej rotacji.
Do Rosji wróci wielu zahartowanych w boju żołnierzy, często o podobnym nastawieniu jak ci, którzy już powrócili. Rosną frustracja oraz liczba doniesień o przemocy domowej, awanturach publicznych i przestępczości wśród byłych żołnierzy. Ci mężczyźni wnoszą nie tylko umiejętności, ale i często nielegalną broń do społeczności, gdzie brakuje nadzoru, pisze Farrar. W Rosji narasta przestępczość, która po zakończeniu wojny na Ukrainie zamieni się w tsunami. To tylko zwykli żołnierze. Już wspomniano o gotowości Putina do włączenia przestępców do swojej armii. To oznacza, że duży odsetek żołnierzy, którzy ostatecznie wrócą do domu, to ludzie, którzy powinni byli siedzieć w więzieniu. I trudno powiedzieć, żeby Rosja była wybredna, jeśli chodzi o to, których przestępców wysyła na Ukrainę. W październiku 2024 Moscow Times poinformował, że Rosja stawia na ilość, a nie jakość skazanych żołnierzy. Putinowi zależy tylko na przewadze liczebnej na Ukrainie. Nie ma znaczenia, jak bardzo jest to złe. Przestępcy, których wysyła, to, jak pokazuje Rosja, teraz seryjni mordercy i inni brutalni przestępcy rzucani na rzeź. Ci, którzy przeżyją, wrócą do domu, a wrócą po tym, jak zobaczą więcej brutalności niż kiedykolwiek wcześniej. Będą mieć umiejętności potrzebne do wspierania przyszłej przestępczości. Te liczby są szokujące. W styczniu Kijów Niezależny podał, że Rosja zrekrutowała do wojny na Ukrainie nawet 180 tysięcy skazanych wielu do grupy najemników Wagnera. Rosja w 2024 roku może pozyskać z więzień od 30 tysięcy do 350 tysięcy potencjalnych żołnierzy. Putin stworzył okrutny cykl. Im dłużej trwa wojna, tym więcej skazanych wyśle na Ukrainę. Wielu skazanych zginie, lecz im więcej ich wyślemy, tym więcej wróci. Jeśli Rosja uważa, że ma teraz problem z przestępczością, niech poczeka, aż ta fala przestępców wróci do domu. Przeciążona policja nie poradzi sobie z tysiącami osób, które wcześniej uwięziła, którzy zaczynają zwracać się ku zorganizowanej przestępczości i przemocy. Putin wie, że aby utrzymać dochody powracających przestępców na poziomie żołnierzy, będą oni dużym zagrożeniem dla rosyjskiego społeczeństwa. Australijskie ABC News, powołując się na źródła z Kremla, twierdzi, że Putin szykuje się na powrót armii skazańców, którą sam stworzył. W październiku portal poinformował, że na Ukrainie walczy 70 tysięcy Rosjan, z czego 180 tysięcy to skazańcy. Jeśli Putin się tym martwi, nie daje tego po sobie poznać. Na czerwcowym spotkaniu na Kremlu wyraził wiarę w swój plan armii ze skazańców, po czym dodał: osoby, które świadomie wybrały służbę ojczyźnie i odniosły sukces, powinny stopniowo obejmować odpowiednie stanowiska. Problem rozwiązany. Rosyjscy skazańcy wrócą i chętnie przyjmą niższe wynagrodzenie za inne prace. Ma to sens. To osoby, które już wcześniej udowodniły, że potrafią działać zgodnie z prawem w rosyjskim społeczeństwie.
Sarkazm na bok, Putin wydaje się nie dostrzegać możliwych skutków swojej decyzji, nawet jeśli to, co mówi publicznie, nie odzwierciedla tego, co naprawdę czuje prywatnie. Przy słabej kondycji rosyjskich sił policyjnych armia skazańców wróci do kraju, który trudniej będzie kontrolować. Jest jeszcze jeden czynnik, który może mieć tu znaczenie. Alkohol. Stary stereotyp żartuje z zamiłowania Rosjan do wódki, ale alkoholizm zaczął stawać się problemem w Rosji od czasu, gdy Putin rozpoczął inwazję. W styczniu 2024 Moscow Times podał, że w Rosji po raz pierwszy od dekady wzrosło uzależnienie od alkoholu. Pandemia COVID już zaczęła odwracać trend stałego spadku liczby przypadków alkoholizmu. Nędza i brutalność wojny na Ukrainie zdają się całkowicie odwracać sytuację. Rosja prawdopodobnie nie udostępnia statystyk przestępstw powiązanych ze spożyciem alkoholu. Jednak możemy się tego dowiedzieć z innych krajów. Organizacja Alcohol Change podaje na przykład dane dla Wielkiej Brytanii. Alkohol jest czynnikiem w 39% przestępstw z użyciem przemocy w Anglii i 49% w Walii. Oczywiście bycie pijanym nie zawsze prowadzi do przemocy. W społeczeństwie, które obserwuje powrót żołnierzy z frontu i wkrótce setek tysięcy ludzi, w tym wielu przestępców, alkohol może stać się zapalnym elementem tej sytuacji. Rosja potrzebuje znacznie więcej policjantów, by rozwiązać te problemy. Brak 172 tysiące funkcjonariuszy to słaby punkt wyjścia. W kwestii braków kadrowych w rosyjskiej policji Putin nie ma wielu rozwiązań. Jego czerwcowe wzmianki o żołnierzach obejmujących nowe stanowiska sugerują, że rosyjscy weterani mogą zostać policjantami. Przywódca Rosji nie tworzy programów, które by to umożliwiły. Najlepsze, co udało się Władimirowi Putinowi, to podpisanie dekretu w grudniu 2022 roku. Plan zakładał wzrost liczby policjantów w Rosji do 938 tysięcy do 2025 roku, lecz nie zrealizowano tego celu. Powracający żołnierze raczej nie zgodzą się na znacznie niższe wynagrodzenie jako policjanci po wojnie. Rosja ma trudności z rekrutacją policjantów, bo inne prace w kraju są lepiej płatne niż służba w policji. Farrar uważa, że Putin może stłumić przemoc wracających rosyjskich weteranów, jak podczas tłumienia buntu grupy Wagnera w 2023 roku, ale to oznaczałoby, że Putin zwróci rosyjski aparat bezpieczeństwa wewnętrznego przeciwko własnemu narodowi. Putin zarządzał państwem policyjnym, a po inwazji posunął się jeszcze dalej. Farah ujmuje to prosto. Jak pisze, gdy Ukraina dzielnie walczy, imperialne ambicje Putina kosztują Rosję coraz więcej. Bez reform, wyższych płac lub wycofania z Ukrainy, rosyjska policja będzie dalej słabnąć. Rosyjskie siły policyjne nie są gotowe na nadchodzącą burzę.
Putin też nie jest przygotowany. Jego kontrola nad Rosją może wisieć na włosku i to wszystko jest jego własną winą. Mówiąc o kontroli, Putin ją traci. Na Krymie również. Ukraińska burza ogniowa ogarnęła Krym, a Putin był równie bezsilny wobec niej, jak wobec kryzysu policyjnego w Rosji. Asymetryczny atak Ukrainy przynosi efekty. Możesz się dowiedzieć jak, oglądając nasz film. Jeśli film Ci się spodobał, zasubskrybuj kanał po więcej informacji o sytuacji w Rosji. Dziękuję za oglądanie.